Siema, z tej strony 2NQZ. Ogólnie to jestem nowy na tym kanale i chciałem, to jest mój pierwszy film tutaj na tym kanale. Chciałem powiedzieć, w co będę grał i w ogóle opowiedzieć trochę o sobie. No to będę nagrywał głównie Minecrafta, no pewnie wszystko z Minecrafta. Chciałem na przykład Anarchia, Bedwarsy, jakieś może Skywarsy, Manhunty, Speedruny. No nie wiem, no i chciałbym, żebyście zostawili suba i łapkę. O to was proszę, a ja będę dzisiaj chciałem, pierwszy film to ocenianie map z Bedwars z K0c1acz3k_. No to zaraz zaczniemy oceniać. I tutaj tu jest mapa rakiety. No, sama mapa wygląda spoko nawet. Chociaż jest taka trochę pusta, że nie ma jakichś takich... Po prostu dali jakieś bloki, dali jakieś koloryzację, po prostu cieniowanie jakieś dali i po prostu tyle, no, stworzyli. Tak to wygląda. No, niby mapa jest spoko. Tutaj dla mnie się też liczą odstępy, bo jak kupuję, nie lubię, jak są mapy bardzo daleko od siebie, teamy różne i po prostu nie lubię takich map, które właśnie mają tak daleko. Najbardziej lubię takie, które mają właśnie blisko. Sam design mapy wygląda nawet git, ale no tak jak powiedziałem, tutaj jest taka pusta ta mapa, po prostu nie dali żadnych tak jakby kwiatów, czy no, takie różne takie bajery. Nie dali właśnie takich bajerów i to mnie trochę się nie podoba, bo ja lubię właśnie takie mapy, że nie wiem, że tu jest na przykład jakieś, na przykład w jakiejś mapie są na przykład tutaj kwiaty jakieś czy coś takie stworzone, albo coś ładnego, takie klocki jakieś specjalne, a tutaj to tak po prostu dali i o kurde. I po prostu dali i tyle. Stracę beda. Straciłem, szkoda. No to dobra, to Chciałem jeszcze zobaczyć szmaragdy, ale nie zobaczę. Chociaż w sumie tak mogę zobaczyć. To szmaragdy akurat ładnie wyglądają nawet. Tutaj też pusto, no dodałbym coś tam, na przykład jakieś bloki ziemi. Może by to brzydko wyglądało, ale przynajmniej, że się starali, a nie tak jak, że po prostu dali po prostu terakotę i tyle. Może jakieś tam parę innych bloków. Więc sama mapa, myślę, że dałbym jej tak 5 na 10, no 5,5 na 10. Dobra, jakaś jeszcze inna mapa. Ta mapa, no tak naprawdę to wydaje mi się, że ta mapa jest jeszcze pustsza. Po prostu dali mapy, dali tu trochę szkła, żeby było, że tu miód jest. No i tyle. Nie, że chcę od razu krytykować, ale po prostu nie podobają mi się takie mapy, w której po prostu dali tak, można powiedzieć, na pałę, dali to wszystko. Staranie może byli, ale swoją drogą wolę, jak diamenty są tutaj, niż jak są tam. Jakby się ktoś pytał, ale pewnie nikt się nie pytał. W ogóle ładnego mam skina? Nie wiem, ocencie w komentarzu. Bo mi się podoba nawet. Zrobiłem nowego skina. Dobra. Cofam się. Idę tu. Właśnie na przykład w takiej mapie jak kosmos, tam po prostu dali, żeby... Znaczy właśnie tutaj dali po prostu, żeby było, a tam na przykład dali jeszcze jakąś jeszcze inną jakąś bazę na górze, jakieś tam planety, że chyba kiedyś, nie wiem czy kiedyś, ale chyba dało się tam wcześniej jakoś schować, jakieś planety, no i to jest fajna mapa, no. Nie lubię map również takich, w których trzeba się bardzo daleko budować, czyli w tym przypadku to trochę tutaj jest, na przykład właśnie dlatego wolę, bo jak idę czasami na szmaragdy, żeby na przykład tam pójść, bo ja ogólnie nie gram na szmaragdy, to oj, ale go zabiłem. I na diaksy gram, no oczywiście, kto by nie grał. Chyba że już takie całkiem prosy, którzy mówią, że to też jest dla botów, ale ja tak nie myślę, dla mnie właśnie Jest fajne takie diamenty, że można ulepszać trochę, że można na przykład sharpness mieć. I to mi się bardzo podoba, że dali takie coś w Bedwarsach, a nie takie, że tak powiem. Tutaj mi rozwalili łóżko i... Znaczy on mi rozwalił łóżko, dobra. Gdzie on jest? Dam radę? Dobra, zabiłem. Tutaj to. Okej. Tutaj diamentów tak. No ale serio, że łuk? Nie no, co to jest? Dobra, mapie daję 7 na 10, bo mi się jakoś bardziej podoba. Myślę, że się bardziej nastarali niż tam, mimo wszystko. No i lecimy z kolejną mapą. Rakiety, no to ta już była. Rakiety. Dobra, ja znajdę jakąś mapę. Kolejna mapa to szczury. Równie, no, na razie wygląda nawet git. Sprawdzę, jak jest w środku tej mapy i dobra. No to tutaj map by Raxoni. Tutaj widzę, że się nastarali z tym. I tutaj bardzo mi się podoba, że właśnie dali jakiś kształt, nie po prostu zrobili jakąś postać fajną, nie po prostu dali jak te ule, że po prostu dali zwykły ul jakiś kwadratowy, że tutaj to jest właśnie to i tutaj jest o wiele większa różnorodność bloków. Pewnie teraz sobie ktoś pomyśli, tylko krytykuje, a sam bym nie umiał. Ja nie krytykuję, ja tylko po prostu oceniam. Jak na razie to wszystkie mapy jak na razie nie są jakieś takie niefajne. Tutaj, oj, chyba będą. Dobra. Następna mapa. O, i tamtej daję mapie, daję takie 8 na 10. Była lepsza niż tamta.
Dobra, kolejna mapa elektrownia. No tutaj już widać, że jest większa różnorodność, szczególnie na tej mapie. Tutaj to mi się bardzo podoba, że nie dali po prostu takie, że po prostu dali tutaj, że nie ma żadnych mostów, tylko że właśnie się to jest właśnie, o to mi chodziło właśnie. Tak według mnie to powinno wyglądać bardzo fajna mapa. Oczywiście poprzednie mapy też były lepsze, ale ta jest wyjątkowo dobra. Naprawdę jeszcze tutaj jakieś mechaniczne, może to nie jest aż tak, ale to mi się bardzo podoba. To o to mi chodziło. O to mi dosłownie chodziło. Tak powinna wyglądać, oj, tak powinna wyglądać dobra mapa. To tutaj jakiś spocuch. To znajdę jeszcze raz tą mapę, żeby na spokojnie ją jeszcze raz ocenić. Dobra, niestety nie znalazłam tej mapy. Nie wiem, jest chyba strasznie rzadka. Ale to dobra, samej mapie daję mocne takie 10 na 10. Po prostu to jest właśnie taka mapa, piaskownica, znaczy elektrownia. Teraz mapa piaskownica. I to tutaj, co tu dużo mówić, no dali po prostu piaskownicę, tutaj akurat jest fajnie. Jeszcze sprawdzę, czy jest na górze coś, jak po prostu jest tam taka jedna fala, takie jeden ciąg piasku, to no jest, no. Tutaj może jakoś to ładnie zrobione, tam też dość ładnie wygląda, ale no tutaj nic nie ma, po prostu to jest takie jedno wielkie kółko, no można sobie tak uciekać z tym. No i właśnie ja nie lubię takich map, ja lubię takie, gdzie można się na przykład schować czy coś takiego, a nie lubię właśnie map, gdzie w sensie ja się tam nie chowam, to jest taki przykład. A się nie chowam, chyba że jak mam takiego już mocnego loła, ale tak to się nie chowam w ogóle. Dobra, i teraz spróbuję go zabić. No, coś mu chyba nie poszło. Ale dobra, spokojnie, ja już mam opanowaną sytuację. Dobra, nie będę na niego szedł. Tutaj ładnie to zrobili. O, palma jeszcze mi się bardzo podoba, ale to tutaj to jest akurat, to jest najgorsze właśnie w mapach, że tam nic po prostu nie ma. Że tam nie ma jakichś wyboi czy coś, tylko taka po prostu płaska mapa. To jest właśnie coś, co bardzo nie lubię w mapach.
Może to wygram nawet. No tutaj akurat fajnie to... O kurde! Aj, nie udało się. Ale zaskoczenie było. No i dobra, to już jest czwarta mapa, której daję no niestety 4 na 10, no bo ja nie lubię właśnie takich płaskich map. Lilie. Lilie. Tutaj też widzę, że to jest płaska mapa. Może to ładnie zrobili, to naprawdę przyznaję punkt za to. I to taki mocny, bo no to pewnie trochę musiało zająć. Ale no tutaj też płaska mapa, no. Płaska jak nic. To mi się bardzo nie podoba w mapach. Że tu nie ma jakichś właśnie wyboi, już to mówiłem, ale że tu nie ma właśnie wyboi jakiejś, że nie ma tutaj jakichś innych bloków, tylko to jest takie płaskie. Ale znowu punkt za to, że jest bardzo blisko. Ja bardzo lubię takie mapy. Nie lubię map, w którym trzeba kupować no dwa staki czy ileś tam. Czy ileś tam, no może nie całe dwa, ale no trochę trzeba było kupić. Kiedyś grałem na takim serwerze właśnie, gdzie trzeba dosłownie dwa staki kupiłem, znaczy jeden stak. Musiałem się wrócić po drugi, myślałem, że 32 już starczy. Oczywiście nie starczyło i no i to jest bardzo monotonne i ja tego nie lubię właśnie. Wolę jak się szybko buduje, żeby tu nie było żadnego problemu. Dobra, ledwo sobie z nim poradziłem, jakiś dobry widzę. Albo to ja jestem słaby. Pewnie to ja jestem słaby. Dobra. Tutaj widzę na górze, że już bardziej... O Jezu. Dobra. To chyba ginę, ale ta mapa jest na jakiś sposób, podoba mi się. No nie jest taka jak ta piaskownica, że po prostu, no właśnie taka była płaska, ale coś tutaj było innego. Coś tutaj mi zaiskrzyło, żeby dać tej mapie 6 na 10. Dobra, następna mapa, już ostatnia dzisiaj, 10. I to już jest, bardziej mi się podoba.
Nie no, powiem więcej, to mi się już w ogóle podoba. Aha! Ej, teraz widzę. Była mapa Huggy Wuggy, była to, kaczki też, kominy, farby. O, teraz to widzę. Tu jest farma chyba, tak? A tutaj Sonic był, tak, była taka mapa i chyba nadal jest. Ale dobra. W każdym razie tutaj jest po prostu tak samo w elektrowni. Po prostu 10 takich różnych. Nie, że po prostu wszystko takie same, może z wyjątkiem kolorów, odcieni. Tylko właśnie tutaj zrobili całkiem inne kształty, inne postacie. Za to jest ogromny plus. Tak. Oj. No tutaj widać, że tutaj jeszcze puchar. To puchar też, no może oprócz tego kwadratu, ale puchar też nie jest taki łatwy do zrobienia. Po prostu to jest również taka mapa, która mi się bardzo podoba. Po prostu tam chyba z 4 osoby trzeba było. Nawet jak jedna to robiła, to jej pewnie musiało długo zająć. Bo tak to można sobie dosłownie zrobić takie kopiuj wklej. Wiem, że tak się nie da, ale tak teoretycznie. A tutaj ktoś, ziomek, nie zrobił kopiuj wklej. Tej mapy w sumie nie kojarzę. Tej mapy, bo pewnie taka była. Ale po prostu jej nie kojarzę. Tutaj też nie ma takiego podłoża, że jest całkiem inne podłoże. To mi się bardzo podoba też. Ale w ogóle mi się... Nie no, jest wszystko ok. No, nie mam nic do narzucenia. Może trochę, że jest tu mniej... Trzeba się tu trochę budować. Chociaż też nie jest tak jak w tamtym czymś innym. W tamtej innej mapie, już nie pamiętam. I ogólnie to bardzo mi się podoba. Daję tej mapie, uwaga, 11 na 10. Wiem, że powinienem, więc wiem, że to jest od 1 do 10, ale po prostu to jest, o to mi chodziło. To jest takie, po prostu mi się to bardzo podoba. Tu jest farma, grałem na tej mapie. Sonic, moja ulubiona mapa dotychczas. Tutaj kaczki, również lubię tą mapę. Tej akurat tak nie za bardzo lubię. Huggy Wuggy grałem na tej mapie, ale też nie jest jakaś super. Na tym akurat nie grałem. Kominy, farby grałem. No, tu jest po prostu, szczególnie w opuszczonej farmie, jej już nie ma. Znaczy sama farma jest, ale była jeszcze taka mapa opuszczona farma i to było całkiem ulubiona. Chwila.